Poczekaj, powiedziałam, że masz poczekać, no!
Ej, kolego!
Sońka!
Mam spokojnie patrzeć, jak ją wywiozą? Nie, lepiej! Może w ogóle pomachamy jej na do widzenia!
Zamknij mordy! Sońka, Sońka, przestań!
Złamaliście umowę.
To może jeszcze złamię ci rękę, co?
Czekaj!
Ktoś musi się spotkać z Mejerem. To jest bardzo ważne.
Czy ty możesz mówić normalnie?
Starczy dla wszystkich.
Sońka! Zostaw go, zostaw, zabijesz go, zostaw!
Wynoś się!
Przez tę twoją Ewkę?
Ona nie jest moja.
Chyba zależy ci na mamusi.
Zaraz się z tobą dogadam.
Mojego brata zabili Niemcy.
I trudno mi o tym zapomnieć.
Spokojnie, bo nic z tego nie będzie.
Wtedy cię znajdę. Możesz być tego pewien. Ja mogę zapłacić więcej. Nie.
Cholera! Łapę sobie przez niego rozbiłem.